Witam serdecznie z tej strony Papaja siedem i w kolejnej grze Wolf Game. Tym razem jest to Wojna Królów. Już drugi, już drugi raz jest to wydarzenie. Pierwszego niestety wam nie nagrałem. Właśnie to było z... Nie wiem, dlaczego tego nie zrobiłem. Nie pamiętam, chyba wtedy nie miałem czasu, czy po prostu nie miałem dostępu do nagrywania materiału. Także dzisiaj właśnie ten szczegółowe wydarzenie jest mega spoko. To wydarzenie, moim zdaniem. Fajne nagrody są. Tutaj akurat są takie słabe dosyć. To jest spoko. I pilne posiłki są bardzo spoko. Akurat. I tutaj dostajemy też za ranking sojuszu takie nagrody. Pokarm, pokarm. I opcjonalna skrzynia. I oczywiście tutaj nagrody są. To jest sklep chwały za żetony chwały. Są naprawdę spoko. Bo na przykład można sobie wybierać właśnie bohaterów. I za trzydzieści sekund się rozpoczyna wydarzenie. My tutaj mamy oczywiście z przygotowania z ludźmi. No właśnie, tak jak Hulk pisze, nie pamiętam, jak to było, bo to było dosłownie dwa miesiące, to było w styczniu. Yy, więc tak chyba dwudziestego stycznia jakoś tak się to zaczęło i to trwa osiem godzin. Także za trzy sekundy wchodzimy do bitwy. Teleportuj się, potwierdź. I zaczynamy. Pokażę wam mniej więcej za... Najpierw musimy oczywiście obczaić... A, okej. Czekajcie. O, jest, dobra. Teleportowało mnie. To będzie dopiero za dwadzieścia minut. Tak. Okej. O, tu widziałem, że się ktoś, nie wiem. Ja się tu teleportuję. Tak. I dobra, czyli to jest nasze. Z tego co wiem. Za dziesięć minut się otwiera. O. Cześć. Napiszmy.
I zobaczymy, co z tego będzie. O, już się to otwiera? A, ale to przecież... Dobra, to za osiem minut. Ja swoją watachę wyślę oczywiście tutaj, pod tron. Najsilniejszą. Ale mi zlagowało lekko. Tutaj wyślę oczywiście silną. Nie pamiętam, jak to Hulk tam wysyłał. O Jezus Maria. Nie pamiętam, jak on to wysyłał wtedy. No, poczekajcie chwilę. Muszę to znaleźć. Zaraz wracam. Okej, czyli my mamy te cztery rzeczy, czyli dobrze. Czyli mamy tron i te trzy, dwa drzewa i jeden ten, dobra. Okej, czyli święte drzewo i twierdza wilków. Widzę, że tu wzmocnienia są już prowadzone. Ja bym zaatakował takie, takie osoby, bo fa mówię, fajne punkty tu są. Zobaczymy, co z tego będzie. Oczywiście oni zajmują... Aha, czyli my na razie zajmujemy wszystko? Dobrze to widzę? A nie, to jest S K D V. To jest S K D V. No to jest W R M. Okej. A tutaj na razie zajmujemy, czy nie? Chyba tego nie zajmujemy, nie wiem. Atak wszystkich wilków. Problem jest taki, że to jest atak. A tu mamy obronę. Nie, atak też. A. Okej, okay, czyli tu też jest atak. A tu? Tu też jest atak. Okej, czyli będziemy mieć dwadzieścia procent. Aha! Czy mieliśmy podobno nie atakować, ale... Okej, rozumiem. No ale my tutaj oczywiście idziemy, bo my tutaj się zbieramy wszyscy. Ale to śmiesznie wygląda. Bez, bez ramki, bez niczego dosłownie, to jest takie puste. trzydzieści pięć. Aha, bo to jest już takie coś. Czyli to już jest z y, ulepszaniem tronu. Okej. Ciekawe to jest. Aha, bo to wtedy jest tak, a jak z tym... A to czy dobra. Nie wiem, jak to działa. Co oni tu piszą? No, bo wiadomo, że tłumaczenie nie jest zbyt dobre. O, już.
Okej. No. O! Już widzę, że złe słowa używają. <laughs> No, także czekamy. Także wracam za chwilę, jak się to rozkręci, bo tak naprawdę na razie to jest tylko taka mapa dosyć mała, bo to jest mała mapa. No i tu się dopiero otwiera wszystko tak naprawdę, także czeka, poczekamy sobie, ile tutaj, no pięć minut, także widzimy się za chwilę, jeżeli się coś rozkręci. No, także za dwadzieścia sekund się już to rozpoczyna. dziesięć sekund. I spam, spamimy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Let's go. O, git. Okej. Tutaj już mamy wszystko wypełnione. I teraz czekamy na tron. To. Chyba o mnie chodzi, ale nie wiem. O. Okej. No, dobra. Pyk. Y. A. Tak. O. Już? Chyba już. Widziałem tam, że się zmieniło. Ale zobaczymy. osiem minut, także widzę, że tu już walka się rozpoczęła. Święty... Nie, nie, ten tron. Ten tron. Nie, gdzie, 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 tu, gdzie tu była walka? Tu. Tu jest walka. Widzę. Tu jest wojna. Ale na razie my zajmiemy tron, a potem będziemy walczyć. Okej. No dobra, no to tyle na ten moment, bo tu się na razie rozpoczyna walka, ale my dopiero zajmiemy to i dopiero będziemy walczyć. Więc jakby na razie teraz się nic nie dzieje ciekawego. <laughs> Tylko walczy, na, na, walczy nasz sojusz w tym momencie. No, także widzimy się i tak za chwilę, za te osiem minut. No, także wracamy, za dwadzieścia sekund się uruchamia tron. Dokładnie za dziesięć. Prawie. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery. Ja sobie tu spamię.
Okej, git. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, Jasu jest! <laughs> Kurde, Jasu. No cóż. No to idziemy walczyć. Albo wrócę. O, ja wrócę. Ja się teleportuję tam. Bo tam mm, trzeba będzie się teleportować. Dobra, dobra, niech szybko. Kurde, nie wiem, czy wróci. Minuta. Bo się nie mogę teleportować chyba. No właśnie. Czy muszę czekać minutę. Ajajaj. Szkoda, bardzo szkoda. Ale laguje aż. No, dobra. To zaraz za minuta, kurde. No to poczekajcie minutę i wam pokażę, jak to wygląda taka walka, bo teraz trzeba będzie zdobyć punkty. O właśnie. Fajne punkty, tylko że teraz za, za ten trzeba zdobyć. No, także ja muszę teraz grać i zdobywać, bo punkty... Ee, gdzie tu były punk-, punkty? O! dwadzieścia, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt to trzydzieści. Nagroda dziczy to już masz, powiedzmy, jakbym był w pięćdziesiąt, to mam trzydzieści plus sześć, to już mam siedemdziesiąt. I jeszcze za pierwsze miejsce to już mam stówę, nie? sto dziewięćdziesiąt miałbym już. No to jest mega spoko deal. No, tylko muszę czekać tą minutę obsraną. <laughs> Przepraszam za słownictwo, ale no, tym to nie ma się ośmieć, no właśnie. dziewięćdziesiąt pięć procent zwrotu jest. Tylko teraz czekać, aż mi wróci i tak zacina cały program, bo niestety to jest Android jedenaście, nie, nie, nie widać tego. Ale to jest BlueStacks Android jedenaście, a Pi jest lepszy. Moim zdaniem jest stabilniejszy od tego. A mi nie działa niestety Pi, nie wiem dlaczego. Uwaga, teleportujemy się. Okej, jeszcze raz. Wzmocnij. Idę tam. Bo teraz ja punkty dostanę za niego.
O kurde. A zlatuję. No ja teraz punkciki dostaję fajne. Tylko tego nie widać na razie. A. Hej. Jeszcze raz, wzmocnij szybko. Strasznie zacina. Idziemy. I teraz znowu dostanę punkty. Darmowe dosłownie. Bo właśnie jak tutaj przybyłem, to właśnie są te darmowe punkciki. Oczywiście tutaj widzę, że walczą. No i znowu muszę wzmocnić. Ale zacina, o Jezus Maria. Plusem jest to, że tutaj praktycznie nie traci się yy, tego. Halo, nie mogę wejść? A, leczenie jest tu. Okej. Okej, okej, okej. Jeden dzień. Behemotów nie ma. Ale muszę szybko leczyć. E, przyspieszyć muszę. E, o Jezus Maria. Jak tu zacina. Dobra. Kij z tym. Leczenie. To jest zasoby to żre, ale zasobów mam akurat sporo, więc jakby zas zasobów to ja się nie boję, nie? Przyspieszenie. O, i godzinka. I super. Behemota chyba nie muszę? Muszę. A nie musiałem, ale dobra. No to atakujemy teraz. O, widzę, że tam... Okej. Dobra, ja muszę wrócić, ja muszę wrócić, ja muszę wrócić. Bo będzie mnie chciał spalić. Nie pozwolmy na to. Nie, niech straci yy, te... Najwyżej szybko się teleportuje. Bo na szczęście tu się nie traci zasobów, tylko właśnie wilki. O, teraz szybko leczymy. Póki nie atakują. Przyspieszmy sobie od razu. Bo to niestety jak atakują, to niestety się nie da. Pyk, pyk. piętnaście minut. No, jest super. E, obrona. O, i teraz jest obrona. Lew. Ile ja zdobyłem punktów? Malutko. Ale dobrze. Będzie co walczyć. No, niech mnie teraz zaatakują, to wtedy będą mieli właśnie oby atak. Ale pingi dostajemy.
Co to jest sobie z... Aha, nie wiem, o co chodzi. Aha, bo to chyba chodzi o to, żeby nie mogli zdobyć tego. Jest taka możliwość. Okej. Atakujmy. No, na szczęście ja mam potężne watachy. W sensie potężne to nie, przesadziłem, ale... No silne mam w, jakby w, na, w, właśnie w tronie. Więc chociaż tyle dobrego. No, ale tak to to... O, widać tu. Dobra, trzeba teraz tego atakować. No i... I będzie dobrze. No tylko strasznie mi zacina. Ale chyba ja nie straciłem żadnych wilków, jak atakowałem. Bo ja tylko, bo ja, oni praktycznie atakowali tylko moje siedlisko. Ale lag. Zmarły. Jeden. Wow. A tak to to trzy tysiące to jest przy tym. No, a na szczęście to jest i tak spoko opcja. Naprawdę, my mamy bardzo silną drużynę. No, tylko że właśnie tabela, gdzie tu była tabela? No, dwadzieścia jeden milionów, sześć milionów. A w top dwadzieścia ja muszę mieć dwa miliony, a już tu mają po. Więc żeby chociaż znaleźć się w top pięćdziesiąt, byłoby spoko. No. Także tak wygląda to wydarzenie. My mamy jakby z nimi układ taki, że oni mają zdobyć... Y, oni mają zdobyć tylko to i to. I z tego co pamiętam jeszcze to mieli zdobyć. Te trzy rzeczy. A my mieliśmy zdobyć właśnie tron, te dwa drzewa i, i właśnie ten. Twierdza wilków. Gdzie on idzie? Okej. Okay. No, także to by było na tyle chyba. Tak mi się wydaje. To nie jest jakieś super wyjątkowe wydarzenie, na którym trzeba się bardzo skupiać, ale jest to naprawdę moim zdaniem świetne wydarzenie, bo naprawdę moim zdaniem to są naprawdę świetne nagrody. Tu są świetne nagrody. Ale wiadomo, są wydarzenia, które są lepsze. No cóż. Yy, no, także zaatakujmy kogoś i... No, także... O kurde. Nie, nie, nie to. Przepraszam.
O, także to by było, myślę, że na tyle. Yy, takie właśnie wydarzenie. Wiem, że się powtarzam, ale ja zawsze powtarzam. Mamy fajne ataki na stałe, więc dziękuję za oglądanie. Mówię, to nie był jakiś wyjątkowy super film, ale chciałem właśnie pokazać, jak mniej więcej działa to wydarzenie. Ja jeszcze chyba nawet nie pokazałem yy, tych nagród. Znaczy tutaj, bo tutaj, aha, tutaj są właśnie leczenie. Yy, tutaj jest, aha, sobie zglądałem, nie, nie wiem co to było. Właśnie te tabele. Więc to jest naprawdę spoko. Ranking osobisty i właśnie te dzicze. My walczymy tylko z nim, oni chyba odpuścili sobie. I to tak właśnie wygląda. Inne nagrody. O, jeszcze tu są takie nagrody. To jest naprawdę spoko. I to właśnie tyle. Także dziękuję za oglądanie. Widzimy się na następnym odcinku. W jakimś fajnym też wydarzeniu, które będzie podobno za niedługo. I za niedługo się sezon trzeci zaczyna, Kraina Czasu. Także też będę nagrywał. Więc bądźcie na bieżąco. Trzymajcie się, cześć!